Mówisz, byli wokół ciebie ludzie i naraz odeszli. Czujesz zagubienie, czujesz strach, przygnębienie. Pozwól im odejść. To byli ludzie, którzy mieli pokazać ci twoje stare rany, twoje stare, nieuzdrowione historie, twój stary ból. Jeżeli przepracowałaś, jeżeli uwolniłaś, puść tych ludzi. Pozwól sobie pójść dalej, naprzód, bez wyrzutów sumienia, bez poczucia winy, bez wstydu. Puść tych ludzi, zostaw to i zacznij pisać swoją nową historię. Dlaczego to jest takie ważne? Bo jeżeli zatrzymasz się przy tych ludziach, to zatrzymasz siebie. Kto ma iść za tobą, to pójdzie. Kto ma być w twojej rzeczywistości, to będzie. Nie proś, nie błagaj, przestań żebrać. Idź z godnością do przodu, rozwijaj siebie, rozwijaj swój biznes, rozwijaj swoją pasję i po prostu pozwól sobie żyć. A przyjdą nowi ludzie. Tacy, którzy będą cię wspierać. Ja nazywam się Violetta Stankiewicz, jestem twórcą marki Bądź Wartością. Jeżeli nie wiesz, jak pożegnać tych starych ludzi, którzy już nie dają, nie wnoszą energii do twojego życia, zapraszam cię na jeden na jeden sesja indywidualna. Wszystkiego dobrego.